No i jesteśmy na lotnisku Las Palmas, Gran Canaria. Las Palmas, Gran Canaria. Wyjeżdżamy prosto z lotniska. Jedziemy na południe.
Nie wiem, e, to jest Neckermann.
O.
Tom Cook, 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 Tom Cook.
Thomas Cook.
Thomas Cook.
Ej, opa, wyjechaliśmy w tunel.
Kuźwa, zobacz, jakie to są dziwne tereny. Patrz, patrz.
No.
Ale las i Palmas jest.
Palmas są, jak widzisz, nie? Także bienvenidos.
O, jak się wyswobodzimy z tych kapci.
Bienvenidos. Podobno tam wisi w powietrzu. Podobno ma być trzydzieści stopni, na razie jest dwadzieścia osiem. Także, a w kraju w Szczecinie zero stopni. A, tak to. Tak to przylecieli do Las Palmas, Gran Canaria. Na tydzień. O. Jak się czujemy, kochanie?
Okej, to się rozbieramy. Rozbieramy.
Gorąco. Dobrze. Gorąco.
Par po prostu.
Ale fajnie.
Ocean.
Ale fajnie.
Podal.
O, góry. To jest najwyższa, największa wyspa Kanaryjskie.
Ziemia. Proszę.
Oho. No.
Nie zauważyłam z samolotu, że jest dużo takich, wiesz, upraw e, tych roślin folianek. Polacy ma zarobić.
No, tak pięknie. I jedziemy za chyba pół godziny, jesteśmy na południowej stronie Gran Canaria, gdzie to w hotelu Margaritas będziemy pili drinki Margaritas. O, tak to jest. Pięknie, wspaniale. Widzisz? Ocean Atlantycki przed nami się rozpościera. Na dole jakieś miasteczka. A palmy rosną. Wyspy wulkaniczne, góry. Także, o, samolot leci. Zobacz, patrz, jak wisi ładnie. Widzisz? O. Bienvenidos en Gran Canarias. A?
No, jaki bus.